Siemano, witam wszystkich. Słuchajcie, nadszedł czas na przewierty pod klimatyzatory, ale oczywiście to nie jest przewiert pod klimatyzator, tylko taka próba, bo mój znajomy, mogę powiedzieć nawet kolega, Przemocyr wysłał mi swoje stare wiertło koronowe. Mówi, masz se zrób, bo ogólnie nie ma gdzie wypożyczyć czegoś takiego w okolicy, a wszyscy znajomi, co robią w tych tematach, to niestety, ale teraz sezon jest i jest masakra. Także pożyczył mi, no to ja pierwsze co, to myślę, zrobię próbę i urwałem z pieka. No, żyłka sierota z pieka urwał. Dzwonię do Przema, kurde, muszę ci wiertło odkupić. On mówi, nie ma sprawy, próbuj, bo to i tak stare. Powiem się przyglądałem, już było spękane w każdym miejscu praktycznie. A tutaj jak z pieka wyciągnąłem, jak już odpadł, to już było pordzewiałe. Także no już swoje przeżyło, no ale jakby nie było. Całe mi przysłał. I co? Trzeba było wjechać do swojego znajomego tokarza. Tokarz Matiga i za 10 zł jak nóweczka mamy wiertło. Ale co dalej? Próba była robiona tym starym rupieciem, co mam. No i niestety, tu jest głowica już tak zamordowana przez różne projekty, że trzeba jechać kupić nowy młot, bo z tego nie będzie nic. O, takie bicie tutaj jest, że za chwilę mi ręce odpadną i też dalej zniszczę tą koronę. Także wybieram się jutro po młota i co? I porobię przewierty i można będzie jednostki pomalutku stawiać. Także jest nowy sprzęt, dało się kupić jeszcze w miarę normalnych pieniądzach. I pierwsza próba zrobiona. No niestety, spawany spiek nie wytrzymał. Tyle materiału dało się wykroić. Powiem wam, bicie było, mi się wydawało, że tamten mój stary młot miał tutaj bicie, ale to chyba jest bicie po prostu wzdłużne, bo to jest, jakby nie było, to jest SDS, a nie do wiertnicy i trochę tego luzu jest. Ale dobrze, młot mi się przyda, bo tu jest, z tego co zauważyłem, to już jest sprzęgło, także jak mi nawet blokowało wiertło, no to sprzęgło zadziałało, a nie mi, że tak powiem, ręce wykręca w drugą stronę. No i powiem wam, na tych trzech, ile dam radę, tyle, że tak powiem, zmęczę. Ja mam albo piustak pionowy, albo cegła, albo jeszcze ten żużlowy jest. Także do betonu się z tym nie będę pchał, bo to już w ogóle nie miałoby sensu. Myślę, że się uda zrobić te, nie wiem, chyba mam cztery otwory do zrobienia. Także nie powinno być problemu żadnego. To nie jest, trzeba się brać do roboty i ile da rady, to pojechać. Wam nie dało, chciałem bączka Elektroda 2,5, duży prąd na przetopie. Odpadnie to odpadnie, także ono i tak odpadło, ale chodzi o to, że żeby były chociaż, żeby były wszystkie, to pewnie nie będzie takiego bicia. Wezmę delikatnie, szlifnę tutaj, reszta się wytrze. Zaraz próba na tej ścianie, jak to pójdzie. No i jednak stara spawarka elektrodowa nie zawiodła. Mam dziurę w ścianie w garażu. Będę musiał ją zalepić. A spiek, no to nie jest spiek, tylko końcówka się trzyma i mi się wydaje, że będzie elegancko trzymać. Także tylko dobrze, że tu jest sprzęgło, bo napieprza tym jak masakrycznie. Ale chociaż mi rąk nie pourywa. Zrobię te cztery otwory bez problemu. Trzeba się brać do roboty. Połowa już jest. A jeszcze do końca daleko, a ręce już zmiędły. I pierwszy zrobiony. 20 minut z przerwami, bo ręce boleli. Ale jest, także powiem wam, też tutaj trochę tego materiału było, bo praktycznie cegła, zaprawa i chyba pustaka kawałek, zaraz zobaczymy. No i jednak sama cegła, praktycznie. Cegła, zaprawa i cegła. Mamy ile? 25 cm cegły. Wiertłem tem koroną nie pierwszej jakości jeszcze na SDS-ie podłączoną, także nie ma źle. Jeszcze tylko 3 otwory i będę wolny. Trzeba się brać za drugi przewiert. Tutaj będzie już jest wstępnie zrobiony otwornicą. Tutaj jest cegła, później jest pustka i pustak żużlowy, także nie powinno być tragedii. A gri tutaj będzie stało, gdzie ten bez. Także nie ma co mamrolić, trzeba jechać z koksem. I jest i drugi. I powiem wam, jak no na całe praktycznie wiertło. Zobaczmy od środka. O i wyszło elegancko. I teraz pójdzie linia freonowa po suficie w linii prostej. Tam gdzie tamta rura. Tutaj się przez ten przesmyk przesmyknę. I wymiennik będzie tutaj, gdzie jest. O, gdzie jest to? Ten kawałek pyskownika, tak będzie wymiennik w tym miejscu. Także górą sobie tutaj fajnie poleci, tą w linii prostej. No trochę tej rury freonowej będzie, no trudno. Jest jak jest, a nie będę wymiennika, nie wiadomo gdzie tutaj wieszał, później znowu z wodą iść. Parę metrów pójdzie więcej, a to może tam z metr albo dwa nic się nie stanie. Także druga z głowy, trzeba się brać za trzecią. Niestety wyciągnąłem wiertło. Mój spiek, co spawałem, się trzyma. Znaczy spiek, no ja to mówię, że spiek. Wypust, a inny wyrwał. Także no niestety dwa przewierty mi zostały.
Oby się udało, a jak nie, no to będę w tej ścianie, powiem wam, żebym sobie tylko ładnie okrągłe zrobił w jedną i w drugą stronę, w środku już czym popadnie bym to zrobił. To nie będzie widać. Najważniejsze, że zrobiłem sobie to ten pierwszy przewiert, bo tam było najgorzej, a z tymi sobie dam radę. No nic, jakoś zmorduję. No trudno, no nie znajdę go już, bo wpadł pewnie między ściany i tyle. Także życie. Biorę się za trzeci otwór. Tutaj na parterze, gdzie będzie 2,6 kW. To takie niskie pomieszczenie, bo tylko jest 2 metry 5 cm do sufitu. Także tak mu zostawiłem trochę miejsca na górze więcej, żeby tego powietrza zaciągał. A tutaj praktycznie wylot będzie w drugą stronę i będzie leciało praktycznie przez otwartą przestrzeń. To nie powinno przeszkadzać w niczym. Także najpierw poszedł przewiert na zewnątrz, od wewnątrz na zewnątrz poszedł przewiert. Nawet się tam widać, bo będzie mi, powiem wam, będzie mi łatwiej z zewnątrz tutaj <laughs> wiercić. Po prostu nie będę musiał na takiej wysokości, to jest jakieś 1,70 m, a z tamtej strony praktycznie ze stołeczka można będzie jechać w tą. Będę leciał dosłownie ze stołka. <laughs> Otwór jest na wysokości około 120, to ni to z kolana, ni to z czego. I tutaj będzie, miałem wieszać, ale nie będę wieszał. Mam takie trelingi. Tutaj na trelinkach będzie stała 2,6 jednostka. I muszę z nią się tak wymieścić, żeby mi to, co z dachu spada, bo tam nic nie mam na dachu, żadnych tych śniegołapów, nie rozwaliło jednostki, także trzeba będzie w miarę to wycelować, a gdzie to się zrobi nad nim jakiś daszek. Nie będzie problemu. Także trzeba się brać do roboty i zobaczymy, ile zębów zostanie. Bo mamy tylko 4. Już zrobione. Także nie ma źle. Strat w zębach brak. Zobaczmy z drugiej strony jak z celnością. Snajperem w wojsku nie byłem, ale patrzcie tu, przewiert na tamtą stronę i praktycznie idealnie w celu. Także trzeci z głowy. Trzeba brać się za czwarty. Ostatni, czwarty otwór. Przygotowanie jest, tu jest tylko pustak, także pójdzie gładko. Tutaj był przedtem Zibro tu stał sobie w tym miejscu w tamtym roku i tutaj była pierwsza próba przepuszczenia glikolu PEX-em 25, nieudana. Później było PP. PP już była próba udana, a teraz będzie linia freonowa. No sobie pójdzie tutaj, gdzieś tak po barierce i tu będzie tu, o.
Tutaj o, na przodzie będzie jednostka zawieszona. Taki stelaż zrobię 3,5 kW. Także chodzi o to, żeby z tyłu miała skąd zaciągać powietrze i z boku i z ten. Przeważnie mi wieje z tej strony, już nie będzie jej hamowało, tak jak Ziber tutaj stało, to wentylator próbował w tamtą stronę wypychać, a jak mocno wiało, to praktycznie go blokowało. Także będzie fajnie, no i też nie będzie na nią od góry woda kapała, także pod daszkiem. A czemu nie? Do rury się tu kawałek stelaża zrobi i będzie jak ta lala. Na gumach się powiesi, żeby wibracje nie szły. Mi się wydaje, że będzie, także wiało noc. No i poszło gładko. Jest nawet, udało się wycelować w tamto wymierzone, ale niestety sprzęt już końcóweczka. Prawie się urwał kolejny. Nie wiem, jak to nazwać, spiek, korona czy co. No niestety, ale zobaczcie, jak to ten. Trzymało się tylko tutaj. Nawet nie na tym spawie co był, tylko tutaj się ledwo trzymało, a tutaj praktycznie całego go wyrwało. To mnie właśnie bardzo ciekawi. O, widzicie? Tutaj równiutko jest. Elegancko i tu kawałek w dół. Dziwne. No, ale to co pospawałem, to trzyma. Także pasowałoby obspawać wszystkie jeszcze raz i by to jeszcze kręcił i kręcił tym, no ale no niestety. No trudno troszeczkę, sprzętu szkoda. A może się jeszcze pospawa, może jeszcze do czegoś posłuży. Zobaczymy. I został mi jeszcze jeden otwór. Znaczy tu jest, no tu jest wycelowane fajnie. I muszę się jeszcze przebić tutaj z góry na dół albo z dołu do góry. Właśnie do, już wam pokazuję. No a tam w rogu trzeba się szafkę odsunąć. Tutaj rogiem wyjdę, to też trzeba będzie przestawić, bo tutaj pójdą te koryta. Górą pyk, pyk, pyk. Tędy, tędy i tutaj wejdę w ten otwór. I tutaj już mamy jednostkę wewnętrzną, także trzeba będzie tutaj trochę kręcenia, modzenia. Tędy, tam, tam i na dół. I do zewnętrznej także. Także już bliżej jak dalej. Tylko jeszcze jeden przewiert, tak jak mówiłem, jednostki posadzić. I co? I trzeba będzie chyba się do Przema uśmiechnąć, żeby przyjechał, zrobił stronę gazową, ale to jeszcze chwilę potrwa tak naprawdę. O, jeszcze mam wymiennik. Przyszedł mi wymiennik rurowy, tylko jeszcze nie zrobiłem z tego materiału, bo tak jak naprawdę no co chwilę coś się dzieje, tu tam siami. No i tak wychodzi, także na raty, na raty wszystko po trochę, ale do zimy się ogarnę. Myślę, że się ogarnę z tym wszystkim. Off-grid najważniejszy na razie, no i w ogóle, żeby mieć czymkolwiek grzać, bo nadwyżka już mi leci na przyszły rok. Ten rok spłaciłem, także nie jest źle. Także jeszcze zapraszam Wam na stronę Przema. Pożyczył sprzęt, także trzeba polecić jego usługi, dlaczego nie. No i zobaczymy, co dalej z tego wyjdzie.
Także dzięki Przemo za sprzęt. <laughs> Także korona do Ciebie wróci <laughs> niekompletna, ale jemu bardziej chodzi o adapter, a nie o koronę. I jeśli Was interesuje montaż, kompletny montaż pompy ciepła, klimatyzatora albo kupno też takich jednostek w dobrych cenach, no to tutaj link właśnie do strony Wam rzucę. Wszystko na miejscu sobie zobaczycie. Montaż oczywiście w miejscach możliwych i niemożliwych. Tutaj mamy przykład na przykład na dachu jakieś przepusty i inne rzeczy. Dużo filmów na YouTubie, dużo materiałów publikowanych właśnie na tej stronie, także można sobie podejrzeć, nie ma problemu. Co mogę więcej powiedzieć? Zapraszam serdecznie, dzięki za sprzęt. Pozdrawiam Was wszystkich, pozdrawiam Ciebie, Przemo, i słoneczka życzę.